Piątek z błogosławioną Marią Karłowską.
Dziełko o pracy ciąg dalszy. Zmysły. Zważać trzeba także, że czystość serca w najwyższym swoim znaczeniu nie tylko na tym polega, ażeby serca i myśli nie zajmować tym, co od Boga oddala, ale i na tym, żeby wszystkie uczynki pełnić pod okiem i dla oka boskiego, pamiętając na obecność Bożą, a nie oka ludzkiego, dla ludzkich względów. Pomnąc, jak do tego potrzebnym jest nieustanne skupienie, chętnie oczy odwracać będziemy od tego wszystkiego, co by nam sprawiało niepotrzebne zajęcie lub roztargnienie. I tym sposobem dojdziemy do umartwienia oczu, czyli zmysłowości wzroku. Umartwienie oczu nie tylko ustrzeże czystości serca, ale najskuteczniejszym będzie sposobem unikania straty czasu. Ułatwi ubóstwo i posłuszeństwo, zabezpieczy od najrozmaitszych pokus i zazdrości, wstrętu ku bliźnim i próżności.